Ostatnie kilka lat w naszej wspólnocie to czas dojrzewania, takiej myśli, dojrzewania idei domu wspólnoty. To czas dojrzewania też naszych serc do, do, do takiego pragnienia modlitwy nieustannej. Pan Bóg prowadził nas różnymi drogami. Z jednej strony pokazywał też konkretne miejsca, do których, w których moglibyśmy zaczynać, ale z drugiej strony widzę też, że powstała też taka większa jasność co do tego, po co nam dom wspólnoty. Jeżeli chodzi o kursy, szkołę ewangelizacji, rekolekcje, klasztor na pewno jest miejscem, miejscem wystarczającym. Mamy też kościół, żeby sprawować Eucharystię, który jest też miejscem adoracji, spowiedzi. Ale widzę, że brakuje nam takiego miejsca, otwartego miejsca, do którego można by przyjść wieczorem, bez tego, że któryś ojciec musiałby nam, by nam otworzyć czy zamknąć za nami drzwi. Brak nam takiego miejsca też czasami, gdzie w małej grupie, żeby się spotkać, pomodlić, żeby to było miejsce spotkania dla, dla małych grupek, dla różnych diakonii, które posługują, posługują w naszej wspólnocie.
Dom modlitwy to jest dla mnie takie miejsce przemodlone. Miejsce wypełnione modlitwą, miejsce, do którego wchodzę i tak naprawdę jeszcze moje usta nie zaczęły się modlić, a, a zaczyna się już modlić moje serce.
Dom modlitwy to, to jest miejsce, gdzie można się spotkać z Jezusem. To jest miejsce, gdzie można uwielbiać Jezusa. To jest miejsce, gdzie można się spotkać z drugim człowiekiem.
Przede wszystkim miejscem, gdzie się oddaje Bogu chwałę i cześć w duchu i w prawdzie. Miejscem, w którym jest Boża obecność i także miejscem, w którym tę obecność świętujemy.
No uwielbiać, uwielbiać, ale też miejsce relacji, miejsce spotkania się z drugim człowiekiem, rozeznawania. Miejsce, gdzie można się spotkać z żywą obecnością Bożą, ale też miejscem, gdzie my możemy właśnie jako ludzie się spotkać, karmić się Słowem Bożym.
Również w takim domu, domu modlitwy ważnym miejscem jest taka przestrzeń dla dzieci. Widziałam takie miejsce w Gliwicach. Rodzice mogą zabrać swoje dzieci do domu modlitwy, bo te dzieci mają tam co robić, mają tam swoje miejsce.
W przeróżny sposób modlić się, trwać w obecności Boga, wołać do naszego taty, czyli jednym słowem no, realizować to powołanie, które, które mamy.
Cała przestrzeń, to pomieszczenie, ten dom był wypełniony Bożą obecnością. Jak? Przez Słowo. Boże Słowo, które nieustannie było wypowiadane, wyśpiewywane i nic innego jak właśnie tylko Słowo Boże.
To miejsce przez Jezusa staje się naszym wspólnym domem, takim miejscem bezpiecznym.
W domu, w którym byłem w Warszawie, najbardziej zachwyciło mnie takie poczucie domu rodzinnego, że czułem się tam, jakbym był u siebie.
Na pewno atmosfera duchowa. To, w jaki sposób dotknęło to miejsce mojego serca, to jest coś nie do opisania. To, jak w powietrzu było czuć atmosferę Ducha Świętego.
Chciałabym, żeby nasz dom modlitwy był miejscem, gdzie każdy znajdzie miejsce dla siebie, gdzie każdy znajdzie taką swoją przestrzeń modlitwy i będzie to miejsce takie, takie naturalne.
To poczucie domu rodzinnego, żeby każda osoba, która tam będzie, czy będzie się modlić, czy będzie uwielbiać, która tam będzie przebywać, e, czuła się tam komfortowo.
Modlitwy sercem, modlitwy śpiewem. Ta prostota modlitwy mocno do mnie przemówiła, prostota muzyki, melodyjności. No, niesamowite takie doświadczenie. To też, to też myślę, że jest cenne i warto byłoby zachować w naszym domu, w naszym domu modlitwy.
To oczywiście formę modlitwy zbudowaną na Piśmie Świętym, model harfy i czaszy. Nastawienie na jakość, a nie na ilość. Otwartość na służbę, dbanie o dom, też gotowość poświęcać Bogu więcej czasu.
W ostatnich, w ostatnim czasie Pan zaprowadził nas bardzo konkretnie do jednego domu, który naprawdę nam został dany, bo siostry Boromeuszki zdecydowały się przekazać nam do użytku jeden duży dom. Trzeba tam włożyć bardzo, bardzo dużo pracy i tak pomyśleliśmy, żeby w tym czasie już budować ten dom w inny sposób, żeby uczyć się takiej też wierności modlitwie. Dlatego zdecydowaliśmy się obok tego domu modlitwy, który chcemy w przyszłości zagospodarować i wypełnić modlitwą, wypełnić sobą, żeby wynająć jedną, jedną salkę. Na razie jedną salę, w miarę dużą, osiemdziesiąt metrów kwadratowych, w której będziemy mogli się zaczynać spotykać. Co mam na myśli? Są różne formy modlitwy. Wiadomo, że te codzienne spotkania nie zastąpią nam codziennej Eucharystii czy adoracji Najświętszego Sakramentu, do których, czemu chcemy być naprawdę też, też wierni.
Ale widzę, że uwielbienie, które jako wspólnota mamy raz w miesiącu, to dla wielu z nas jest za mało. Potrzebujemy też miejsca bardzo konkretnego, gdzie inne osoby mogły przyjść, żeby nam powierzyć swoje intencje, żeby się za nich pomodlić. Miejsca takiego rozważania też Słowa Bożego. I bardzo bym chciał, żeby ten tworzący się dom, ten dom, tworząca się sala modlitwy była takim miejscem. Na pierwszym miejscu właśnie miejscem uwielbienia, miejscem modlitwy wstawienniczej, miejscem rozmów o, o Panu Bogu, miejscem zasłuchania w Jego Słowie. Jak to konkretnie będzie wyglądało, to zależy naprawdę od nas. Ja jako pasterz mogę tylko zachęcać, mogę to organizować. Możemy to robić razem z liderami i z odpowiedzialnymi, ale tak naprawdę każdy z nas, którzy tworzymy wspólnotę, powinien się jakoś tak w sercu też zastanowić, czy już teraz czuję gdzieś jakieś pragnienie włączenia się w to dzieło, w to dzieło domu modlitwy na swój sposób. Tak żeby nas to nie przerosło. Budując dom, trzeba policzyć, trzeba policzyć środki. Nie chcę tak, żeby tak było, że zaczynamy dwadzieścia cztery na siedem i później trzeba ucinać godziny, bo nie możemy ich wypełnić. Więc dobrze będzie zacząć mniejszymi blokami, spotykać się może kilka razy w tygodniu, na początek może raz w tygodniu dodatkowo do naszych czwartkowych spotkań i później poszerzać, dodawać. Warto też zastanowić się nad formami modlitwy, jakie miałyby tam mieć miejsce i dobrą organizacją tego miejsca. Chciałbym, żebyśmy też zastanowili się nad odpowiedzialnością za ten dom. Wiadomo, że na razie go wynajmujemy. Jakieś tam koszty utrzymania, koszty utrzymania są niskie, ale chciałbym, żeby ten czas budowania tego drugiego domu i był też takim czasem sprawdzenia, na ile po prostu jesteśmy w stanie też finansowo, finansowo wesprzeć budowę tego drugiego domu, żeby nie podjąć się inwestycji, której tak naprawdę później nie będziemy mogli gdzieś tam ukończyć. Więc dobrze, że mamy ten czas na rozeznanie i wykorzystajmy go naprawdę na takie wsłuchanie się w to, co, czego od nas chce Pan. Wykorzystajmy ten czas bycia w tym, tej prowizorycznej na razie, na razie sali na taką szkołę modlitwy.
W ostatnim czasie proponujemy też wieczorem właśnie takie internetowe, półgodzinne audycje. I fajnie by było, gdyby już w domu właśnie ćwiczyć się w takiej wierności, wierności tej modlitwie wspólnej. Dobrze jest, jeśli możemy to gdzieś tam później odsłuchać, ale chciałbym zachęcić właśnie takiej wspólnej już teraz wieczornej modlitwy. No tyle, na ile nas stać, na ile to jest możliwe w Twojej i mo- mojej codzienności, żeby też zobaczyć, zobaczyć jak to jest, kiedy więcej czasu poświęcam modlitwie, jakie owoce to też bardzo konkretnie przynosi dla mojej rodziny i dla naszej, dla, dla naszej wspólnoty. To tyle, jeśli chodzi o, o plany na przyszłość. Ta sala już jest, to prowizorium już jest prawie skończone. Z tego miejsca chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim chłopakom, którzy włożyli dużo siły i pracy, żeby to miejsce doprowadzić do, do używalności, żeby tam było czysto i schludnie, żebyśmy tam mogli, mogli się modlić, mogli się spotykać.
Jesteśmy na terenie y, ogrodu y, sióstr Boromeuszek. Y, tutaj za nami widać właśnie nasz dom modlitwy, dom wspólnoty, który powstaje, który w zasadzie już stoi i będzie się budował.
Tak, trzeba go tylko jeszcze wyremontować, a na ten czas wynajęliśmy u sióstr zaraz w budynku obok, o w tym, te cztery okienka, taką salę, dużą salę, osiemdziesiąt metrów kwadratowych, gdzie chcemy rozpocząć z modlitwą, więc może tam przejdziemy do tego budynku i zobaczymy sobie tą salę. To co, wchodzimy? Zapraszamy.
Wchodzimy.
Wchodzimy do środka, tak, tak. Jest niedaleko na parterze. Z tej strony ubikacja, nieistotny szczegół.
Teraz ja to trzymam.
Otworzysz?
No dobra.
Tobie dam klucze. Tada! Rusztowanie jeszcze stoi. Ostatnie kilka tygodni spędziliśmy na tym rusztowaniu. My, to znaczy mężczyźni ze wspólnoty, a w sobotę ostatnio kobiety ze wspólnoty zaczęły czyścić. Już widać podłogę, widać coś przez okna. Pomieszczenie jeszcze trzeba wyposażyć, na razie jest tylko, tylko krzyż.
Tak, tu z tyłu będzie kuchnia. Już jedzie do nas. A co my tu chcemy robić, Agnieszka, w ogóle w tym pomieszczeniu?
No chyba przede wszystkim budować nasz dom modlitwy w naszych sercach, czyli modlić się.
Będziemy się modlić?
No ja myślę.
Codziennie?
No przynajmniej raz dziennie.
Przynajmniej raz dziennie. Na całym świecie są domy modlitwy, w których ideałem jest modlić się nieustannie. Fajnie było, jakbyśmy każdego wieczoru, przynajmniej w naszym domu modlitwy, tutaj się spotkali, wspólnie uwielbiali Pana Boga, prosili za nasze miasto i też budowali naszą wspólnotę. Dużo, dużo już zostało zrobione, ale myślę, że wszystko jeszcze przed nami, przede wszystkim budowa tego duchowego domu. Więc pozdrawiamy z tego nowego miejsca w tym szczególnym czasie i czekamy na zniesienie różnych obostrzeń, które nie, pomaga, nie, po, nie pozwalają nam jeszcze tutaj się spotykać.
Pozdrawiamy. Ale to nie są ograniczenia, które nie pozwalają nam się modlić. Już teraz.
Tak jest. Więc modlimy się już teraz, codziennie. Dziękuję też wszystkim, którzy wspierają finansowo ten projekt Domu Modlitwy, którzy już do tej pory złożyli bardzo konkretne i, i duże ofiary. I z tego miejsca bardzo serdecznie Wam wszystkim dziękuję. O co proszę, to o, o Waszą dalszą modlitwę. Proszę też o to, żeby, żeby ze mną na ten temat rozmawiać, żeby z liderami, z odpowiedzialnymi poruszać też ten temat, też Twojej gotowości współpracy, Twojej gotowości do prowadzenia modlitwy, czy może do konkretnej jakiejś posługi. Naprawdę każda para rąk, każde gorejące serce może, może się przydać. To już ten czas remontu pokazał. Więc bardzo serdecznie o, o Twoje zaangażowanie, o Twoją modlitwę proszę i z serca temu projektowi Domu Modlitwy Zacheusz błogosławi.